Isabella Folsom zmierzy się z Piotrem Lisiczką.
When I'm getting ready to race, I think of a monkey.
Kiedy przygotowuję się do startu, myślę o małpkach, o tym, jak skaczą po przeszkodach.
I think of how they swing through the obstacles, swing through the course. So I try to channel that when I'm.
Staram się myśleć o tym na torze.
Widzieliście, co ona wyprawia na tych torach. To jest po prostu nie z tej ziemi. Jakiś mały błąd popełni i leży, także nie popełniać błędów.
Tutaj też toczy się walka o Last Woman Standing. Pamiętajmy, dwie kobiety, Isabella Folsom i Katarzyna Jonaczyk. Zobaczmy, Piotr Lisiczka, ale Isabella Folsom nie wymięka tutaj absolutnie.
Nie, nie, nie. I teraz mam wrażenie, zdobywa lekką przewagę, chociaż Piotrek Lisiczka jako pierwszy obraca się do ostatniego elementu tej przeszkody. Będzie zeskok. Ona jest niesamowicie dokładna. Trzyma jedno tempo, nie szarpie, rozkłada siły, podobnie trochę jak Joel Mat.
O dwa piętra Piotr Lisiczka także przechodzi e, ruchomy drążek, ale jest już tam na samej górze także Isabella Folsom.
I już pierwszy spodek w jej rękach. Podobnie Piotrek Lisiczka. Trzeci spodek pani Folsom.
Niesamowite.
Wow!
Niesamowita. Tu nie ma różnicy. Kobieta, mężczyzna, nie. To jest wyścig dwóch wojowników.
Patrz, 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 patrz! Ależ ma formę, ależ idzie Folsom. Piotrek Lisiczka musi wznieść się na wyżyny swoich umiejętności ninja.
Pierwsza będzie.
Ale na wiewiórze będzie pierwsza Amerykanka.
No i teraz, teraz kto popełni błąd, a może oboje? Na siatce to się wszystko rozegra. Piotr Lisiczka już leci i wpada!
Nie! Nie!
A Isabel Folsom jest!
Izabela Folsom!
Ależ, ależ nieprawdopodobne. Isabella Folsom będzie w najlepszej dziesiątce jako kobieta. Ale nie ma tego podziału. To jest ninja.
Nie ma. Nie, nie, nie. Na tym poziomie już nie ma.
Kochamy Izabela! Iza, Iza, kochamy cię, Iza!